Trzecie pytanie, to jest pani Weronika z okolic Wrocławia. Czy kupić mieszkanie na hipotekę teraz, czy jednak czekać na ten program rządowy, który jest tak palcem po wodzie, troszeczkę nie wiadomo do końca jaki on będzie. Zacznijmy od tego programu, a potem wyjdziemy na odpowiedź Dobra. na pytanie pani Weroniki. Nie jestem absolutnie ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem programów mieszkaniowych. Natomiast muszą one być każdorazowo dostosowane do rynku. Jeżeli mamy bardzo dużą przepaść pomiędzy obecnym tradycyjnym, czy zwykłym rynkiem kredytów hipotecznych, versus programem rządowym, który miałby się pojawić, to są to mechanizmy bardzo mocno proinflacyjne i powodujące bardzo duży chaos na rynku. Więc mhm. absolutnie jestem tego zdania, że niestety ten program w stosunku do różnicy pomiędzy kredytami bez dopłat a tym kredytem, który miałby wejść, są tak duże, mhm. że Ewidentnie spowoduje to wzrost cen, ewidentnie spowoduje to brak dostępności mieszkań, i ewidentnie spowoduje to chaos na rynku realizacji transakcji kredytów hipotecznych. Okay. Więc mhm. absolutnie nie jestem przeciwnikiem y programów mieszkaniowych, natomiast nie uważam, że wprowadzanie programu mieszkaniowego w tym momencie jest dobrym rozwiązaniem. To jest bardzo niepopularna opinia, mhm. bo wiem, że większość ekspertów kredytowych. Y zaciera, ręce. Mhm. zaciera ręce. Zaciera mhm. ręce, ale te Buduje sobie zasięgi ze względu właśnie na promowanie materiałów tak. związanych z tym kredytem na stary. Mnóstwo jest tych materiałów, mnóstwo. Tak. I teraz muszą się jakoś tam medialnie wycofywać z tego rakiem. Dzwonią do KNF-u na wizji, pytają, co się dzieje z tym programem. No bo referowali ustawę, która dopiero trafiła do jakichś tam uzgodnień. Będzie czas na wprowadzenie programów mieszkaniowych, tylko zmniejszmy dysproporcje pomiędzy tradycyjnymi kredytami a kredytami z dopłatami. Klienci nie przychodzą do mnie po kredyty. Oni przychodzą do mnie dlatego, że chcą kupić nieruchomość. Więc tutaj pani Weronika musi sobie odpowiedzieć po prostu na pytanie, czy musi to mieszkanie kupić teraz, czy stać ją na kredyt tradycyjny, czy zakup tego mieszkania jest dla niej na tyle istotny, żeby posiłkować się tradycyjnym kredytem. Mhm. I niech rozważy swoją chęć zakupu mieszkania w oparciu o to, ile w tym negatywnym scenariuszu, czyli tradycyjnym kredycie, ten mhm. kredyt po prostu będzie ją kosztował. Bo okay. ona chce mhm. kupić mieszkanie. Ona nie chce kredytu. Jeżeli mamy potrzeby mieszkaniowe w tym momencie na tyle duże, mhm. istotne, że nie jesteśmy w stanie satysfakcjonująco funkcjonować bez zakupu nieruchomości na własność, tej konkretnej w tym momencie, no to właściwie odpowiedź jest oczywista. Po prostu kupmy tą nieruchomość, skorzystajmy z najtańszej możliwej dostępnej oferty tradycyjnej na mhm. dzisiaj. Pamiętajmy, że też stopy procentowe zejdą w dół. Wiemy, do jakiego poziomu one zejdą, dlatego, że stopy procentowe, co do zasady, mają być blisko wskaźnika inflacji, więc wiemy, do jakiego poziomu inflacji dążymy, więc wiemy, do jakiego poziomu będziemy dążyli ze stopami. Sytuacja obecna nie jest sytuacją wieczną. Pamiętajmy, że przez dekadę stopy mieściły się w przedziale 2,5 do 1,5%, tak. a efekt podwyższonych stóp procentowych mamy od 21 roku, więc Praktycznie trzeci rok podwyższonych stóp za nami, versus dekada spokojnej sytuacji rynkowej, do której ewidentnie będziemy gospodarczo dążyć w perspektywie długiego czasu. Więc też należy się zastanowić, czy na tyle chcemy kupić to mieszkanie w tym momencie, że. Przemęczymy się tak kolokwialnie mówiąc, mhm. z droższym kredytem przez okres roku, może dwóch lat, aż sytuacja się nie znormalizuje, jeżeli chodzi o stopy procentowe, co w konsekwencji spowoduje, że ten nasz obecnie potencjalnie drogi kredyt będzie kredytem dużo tańszym. Okay. Natomiast mhm. nie wiemy, jakie będą ceny nieruchomości w przyszłości. Możemy dywagować, tutaj jest wiele analiz. Na ten moment nic nie wskazuje, żeby nastąpiło jakieś tam drastyczne obniżenie cen nieruchomości w Polsce. Natomiast też nie jest wykluczone, że pójdziemy docelowo scenariuszem niemieckim i faktycznie będziemy obserwować bardzo duży spadek realnej i nominalnej ceny nieruchomości na rynku. No i wtedy osoby, które podejmą tę decyzję teraz, po prostu na tej decyzji stracą. Więc, tak jak mówię, jeżeli nie jesteśmy inwestorem, nie nabywamy mieszkania inwestycyjnie, to nie analizujmy sytuacji z perspektywy takiej, czy warto, czy nie warto, tylko spójrzmy z perspektywy takiej, w jakim stopniu w tym momencie mamy potrzeby mieszkaniowe, które które w tym momencie chcielibyśmy spełnić. Tutaj po prostu wtedy sobie odpowiemy na pytanie: czy teraz chcemy kupić mieszkanie przy droższym kredycie, czy chcemy mieć tani kredyt i kupić mieszkanie nie wiadomo po jakiej cenie, a wręcz wiemy, że po cenie wyższej, jeżeli ten program wejdzie w życie. To jest no taka istotna kwestia. Natomiast jeżeli pani Weronika nie ma zdolności dla tradycyjnego kredytu, to. Jakby sytuacja rozwiązuje się sama, musi na ten program czekać, więc to też jest kwestia nie tyle co oceny, czy to jest dobry czy zły moment, tylko też oceny możliwości, czy jest możliwość zaciągnięcia tego kredytu tradycyjnego i czy ta zdolność będzie zachowana w tym momencie.